Nie jestem jeszcze gotów.
Zabić go!
Pośpieszyć się z rytuałem. Magda wkrótce tu będzie. Poczęła się przemiana.
Wciąż czekam. Fragment miecza płonie światłem nieznajomego.
Kim jesteś, że bierzesz to, co należy do mnie?
Zabieram miecz do jego właściciela.
Teraz to ja jestem jego właścicielką. Jestem Magda i przewodzę temu sabatowi.
Do piekła, wiedźmo.
Dobrze. Niech rozpoczną się igrzyska. Piękna walka, ale nigdy nie uda ci się zdobyć następnej części miecza. Spadła w miejscu, do którego dostęp mają tylko starożytni.
Jest sprytniejsza niż można sądzić. Sprzymierzyły się przeciw nam siły potężniejsze niż sobie wyobrażamy.
Te próby prowadzą
Tutaj go nie odkryjemy. Chodźmy. Wiedźma o imieniu Magda i jej sługusy też szukają miecza. Musiałem wydrzeć im z łap pierwszą część.
Wujku Dekardzie, to mi wygląda na mrocznych kultystów, o których opowiadałeś.
Bardzo dobrze, Leo. Byłaś pilna, nieznajomy. Czy coś ci to przypomina?
Nie przypominam sobie tego sabatu, ale czuję, że z cienia prowadzi ich coś znacznie potężniejszego.